Cześć, witam Was serdecznie, retroSZPUNTA się kłania, witam Was serdecznie ze słonecznej Turcji, a dokładnie z miejscowości Kizilot, a dokładniej mówiąc z hotelu Sera Palace. Ja wiem, dzisiaj jest 8 września, część z Was już dawno była na urlopie i ten urlop już jest dawno w sferach wspomnień, natomiast tak się złożyło, że w tym roku wspólnie z rodzinką wypoczywamy. Jesteśmy na urlopie w pierwszych dwóch tygodniach września. No, w dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać parę ciekawych miejsc, które udało nam się zwiedzić w Turcji. No a przed tym parę migawek z hotelu, w którym wypoczywamy. Serdecznie zapraszam. Pierwotnie tego nie planowałem, ale pomyślałem o Was, moi drodzy widzowie, że jest coś, <laughs> mógłbym się poświęcić, przynajmniej w takim momencie, w takim elemencie dla Was i postanowiłem zjechać z tej oto mega wielkiej zjeżdżalni. Trzymajcie za mnie kciuki.
Dawaj, bierzemy ponton i idziemy na to. To ja dam.
On jest na górze?
Wiecie co wam powiem? To jest niezła rzeźnia. Jak się nie boicie, jesteście żądni wrażeń, to korzystajcie z takich zjeżdżań. Gdziekolwiek jesteście. Nara. Jaskinia Damlatas została odkryta przez przypadek w 1948 roku podczas budowy portu. Jest pierwszą jaskinią, która została udostępniona turystom. Nazwa Damlatas pochodzi od nazwy jaskinia kapiącego kamienia, ponieważ w okresie zimowym, zwłaszcza w okresie zimowym, widać, jak ze stalaktytów kapie woda. Wilgotność jaskini jest bardzo duża i wynosi 95%, więc jest to raj dla astmatyków.
Moimi plecami plaża Kleopatry, piaszczysto-żwirowa z takim dosyć ostrym momentami zejściem. Ciągnie się ona na długości 2,5 km i według legendy królowa Kleopatra, królowa Egiptu, spotykała się tutaj z Markiem Antoniuszem. Oczywiście byli kochankami, no i żeby Marek przypodobał się oczywiście Kleopatrze, zebrał statki i przywiózł z Egiptu piasek. No i można powiedzieć, że po dzień dzisiejszy jakiś procent owego piasku, który znajduje się na tej plaży, no został przywieziony przez Marka. Tu niestety o opalaniu nie ma mowy. Podróżujemy kolejką linową. Rozpoczynamy na wysokości 800 metrów nad poziomem morza, kończymy na wysokości 2365. No i na samej górze oczywiście czeka na nas do zwiedzenia meczet oraz cmentarz islamski. No a nasza podróż oczywiście kończy się na najwyższym szczycie góry Tahtali.
Cały świat
Po dojściu na samą górę ukazuje się naszym oczom meczet. Jak możecie zauważyć, na samej górze znajdują się dwa głośniki, no dzięki którym nawoływani są do modlitwy oczywiście wierni, a my za chwileczkę wejdziemy do meczetu. No to wchodzimy do meczetu. Tu jest fajny, przyjemny w dotyku oczywiście dywan. Przypominam, że wchodzimy boso. Tutaj jest strefa wydzielona, gdzie nie możemy dalej pójść.
Tu się kobiety modlą tylko.
Tak, tu. W tej strefie się modlą tylko panie. A tu się modlą panowie. Jest podział? Jest podział. Tu mamy oczywiście świętą księgę islamu, czyli Koran. Ładnie poukładane, porządek musi być. Panie oczywiście w chustach, a panowie w krótkich spodenkach i koszulkach. Za moimi plecami możecie zobaczyć czerwoną wieżę. Jest to ośmiokątna wieża, która powstała w 1260 roku. No i cel miała jasny: obronę miasta przed najeźdźcami od strony morza. No i w najlepszych czasach mogła pomieścić 2000 żołnierzy, a nazwę wzięła z budulca czerwonej cegły, którą użyto do budowania jej. W takich oto kajutkach będziemy spożywać dzisiejszy posiłek po dzisiejszym turze po Alanii. Zobaczcie, po turecku.
Alanya to zagłębie bananowe. No i najsmaczniejsze są te banany najmniejsze. Te najmniejsze oczywiście nie spełniają norm Unii Europejskiej. No i z racji tego <laughs> nie kupimy ich u nas, ale tutaj można kupić i są bardzo słodkie, słodsze niż te większe, te, które możemy kupić u nas w sklepie. Za moimi plecami znajduje się wodospad rzeki Manavgat, która ma swoje źródło w górach Taurus. Woda z klifu spada z 4-5 metrów i być może nie jest to jakiś wybitny wynik, biorąc pod uwagę na przykład wodospad Niagara, ale wszystko to wynagradza nam piękny turkusowy kolor rzeki. Merkez Kuli Kami to najsłynniejszy meczet w Manavgacie. Posiada aż 4 minarety, no i oczywiście im więcej tych minaretów, tym bardziej zasobny finansowo jest dane społeczeństwo, a został zbudowany w 2004 roku i kosztował 2 miliony euro i może pomieścić naraz 4000 wiernych. Kto z Was zapyta oczywiście, co to są te minarety, no to są te długie, smukłe wieże. Możecie zaobserwować takie balkoniki czy też galerie. No, służyły one oczywiście duchownym do tego, by wejść na taki balkon i z tego miejsca nawoływać wiernych do modlitw. No, z czasem oczywiście zaniechano tego, no i umieszczono po prostu głośniki. Przed wejściem do meczetu znajduje się łaźnia, gdzie wierni oczywiście przed modłami dokonują samooczyszczenia, czyli myją dłonie, myją głowę oraz stopy. No i po tym całym przedsięwzięciu mogą wziąć udział w modłach wewnątrz meczetu. Side to 18-tysięczne miasto, ale kiedyś tak nie było. Za czasów panowania Cesarstwa Rzymskiego nastąpiła jego wielka prosperita. Mieszkańców w mieście można było się doliczyć ponad 150 tysięcy. No i było siedliskiem czy też bazą piratów. 90% mieszkańców to byli właśnie ludzie szemranych interesów i wątpliwej reputacji. No i oczywiście Za pomocą oczywiście statków plądrowali sąsiednie miejscowości, no i dzięki temu miasto zaliczyło swój wielki, pozytywny regres. No niestety po upadku Cesarstwa Rzymskiego przez 1000 lat miasto było obumarłe i dopiero za czasów panowania państwa tureckiego nastąpiło jego odrodzenie. No i stało się miastem turystycznym. Mamy mury obronne miasta z V wieku naszej ery. Tutaj mamy główną aleję prowadzącą do miasta za czasów rzymskich, a tutaj mamy agorę, a właściwie pozostałości sklepików, no, z których mogli korzystać oczywiście mieszkańcy, zaopatrując się w jakieś podstawowe produkty. Przyjdziemy na kebaba, przyjdziemy, przyjdziemy.
Dobrze kebaba.
Okej, senior.
Dobrze.
Papa Mexicana.
Barany, dobra.
Pamiętacie film Komando z Arnoldem Schwarzeneggerem i tą scenę na początku filmu, kiedy gonił przestępców, którzy zaatakowali jego dom? Wydaje mi się, że jest tutaj podobny model tego Forda. A jeśli nie jest ten sam, to i tak z przyjemnością bym się nim przejechał. Nie chcę tu tak ostentacyjnie chodzić koło tego samochodu, żeby mnie tu jeszcze ktoś nie opierniczył. Ale kurczę, blaszka, fajna furka. Czy Turcja popiera Palestynę? To jest dobry dowód na to, że tak. Bo się drze.
Herbata dobrze is my mix, antibiotic herbata.
No i mamy prawdziwy doner kebab, który możemy w Turcji dostać albo z kurczakiem, albo z wołowiną. I teraz najważniejsza rzecz. Kebab jest z samym mięsem, bez żadnych dodatków, bo według Turków wszystkie dodatkowe elementy, takie jak sos, sosy, czy też sałatki, po prostu zaburzają smak. A generalnie Turcy uważają, że jak jeść kebaba, to tak, żeby czuć mięso w 100%. Prawdziwy suchy turecki kebab.